Kochani, to się dzieje. Przeprowadzamy się. Praktycznie wszystkie buty. Prawie. Ogólnie to są tylko moje, także w końcu na swoim. Dzisiaj mamy um, czwartek. <clears throat> We wtorek, w poniedziałek będzie duży samochód, do którego zapakujemy całą toaletkę razem z fotelem. Cały um, mój, mój rzęsowy kącik, e, moje ciuchy, Mikołaja ciuchy, e, prawdopodobnie to lustro, jeżeli w ogóle się zmieści. Tą szafkę, co stoi tutaj w łazience, jeśli będzie na nią gdziekolwiek miejsce w tym, w tej chałupie. No ogólnie to dużo rzeczy. A teraz na razie zwozimy jakieś takie mniejsze, czyli na przykład tu są akurat moje torebki, tutaj jakieś pierdoły, pudełka. Tutaj mam, o Jezu, lokówkę i prostownicę i pudełko od lokówki. Odkurzacz oczywiście musi być ze mną. Kwiatka na sam koniec, żeby nie umarł sam w domu. Lustro. Nie wiem, co z tym stołem, ale chyba raczej go nie weźmiemy, bo nigdzie nam się nie zmieści. Oczywiście wszystkie lampy, statywy. E, tutaj jest jeszcze tego od groma, nie wiem, co z tego pójdzie. Na pewno moja walizka jeszcze musi być, ale to coś w nią zapakuję, żeby nie była pusta. Softbox tam jest. Bardzo dużo rzeczy. O, i jeszcze ta ramka. Nie wiem, gdzie ona będzie, ale gdzieś na pewno. No i całe biurko Mikołaja ze wszystkim, no nie? Nie wiem, jak to będzie. Bo to biurko prawdopodobnie się nigdzie nie zmieści, także fajnie. A, i jeszcze te szafki nocne prawdopodobnie weźmiemy. Mikołaj swoją i ja swoją. Jeżeli nam się w ogóle zmieści, bo musimy tam łóżko przestawić. Ja wam nagram wszystko, bo dzisiaj akurat jedziemy do tego mieszkania to zwieść, więc będziecie mogli zobaczyć. Chociaż nie wiem, czy nie pokażę wam efektu końcowego. Chyba tak będzie lepiej. Najpierw pokażę wam ogólnie wszystkie rzeczy, które tutaj, jak wygląda nasza przeprowadzka i na sam koniec dopiero zobaczycie mieszkanie już w pełni umeblowane. W sensie tam ono jest umeblowane, ale chodzi mi o nasze rzeczy. Mm, także no. Pakowanie rzeczy ciąg dalszy, słuchajcie, kochani. No, tutaj mam napchane, tutaj mam napchane. Tam stoi kosz, do którego będę pakować jeszcze rzeczy, które mi się nie zmieszczą. No i tak to wygląda. Szafki już są praktycznie puste. Tylko została mi jeszcze ta szafka. Ta już jest pusta. Ta też jest pusta. I została mi jeszcze ta ze słodyczami. No, czyli w sumie tylko dwie mi zostały. Jeśli chodzi o szuflady, no to to wiadomo, to się weźmie na sam koniec. Tego biurka nie bierzemy. A tutaj mam właśnie rzeczy parę.
Toaletka na koniec, to też na koniec. Ten fotel. Wczoraj już bardzo dużo rzeczy zawieźliśmy i tak zwozimy po trochu, dopóki nie zrobimy generalnej przeprowadzki, no bo wiadomo, będzie łatwiej. Już udało mi się wszystko wyjąć z tych szuflad i już wszystko zapakować. I tak to wygląda. To jest cała siata słodyczy. Tu są śmieci, tutaj też popakowane. I w sumie to chyba zabierzemy się w te trzy kosze, coś mi się wydaje. Także jest spoko, w sensie kosz, karton i jeszcze jeden kosz. Pakowania ciąg dalszy. Teraz już wszystko, koc, który tu był, dałam do prania. Ten koc, który był tutaj, też dałam do prania. Już takie generalne ogarnianie, bo już jutro wszystko zawozimy. Zawozimy toaletkę i w ogóle. No i tak, tutaj spakowałam wszystkie śmieci. Ogólnie tu jest bardzo dużo szkła w tym. Tutaj Mikołaj teraz y, czyści komputer swój, a ja opróżniam toaletkę, żeby było łatwiej ją zawieźć. To się robi coraz puściej z godziny na godzinę. Tak, bziku, no. Już wszystko popakowane pięknie. Jeszcze został nam tylko stąd softbox i moja walizka. Obraz, właśnie obraz jeszcze wezmę. Ta ramka ogromna. Tutaj mi zostały jakieś rzeczy i już wszystko tutaj jest wzięte stąd, tylko jeszcze przedłużacze. No i jeszcze moje ciuchy. O, i ten fotel biały. Pakowania dzień ostatni. O, nie mam siły już na nic. Zobaczcie, tu już jest bardzo pusto. O, tu już nie ma nic. Tu jest torba pełna jakiejś tam kosmetyki czy coś. Nasze kołdry. No ogólnie to jest grubo. Tutaj popakowany już ciuch mniej więcej. Szafa wygląda tak.
Tych walizek nie da się podnieść.
Stąd już prawie wszystko wyjęte. Pełne walizki.
Złożyłam!
Trzy, cztery walizki. Tutaj jeszcze wór pełny ciuchów. Tu są same ciuchy praktycznie. Znaczy tylko ciuchy są same. Tutaj jeszcze jakiś karton z kurtkami. No ogólnie to mega dużo rzeczy, nie? Udało ci się?
Tak.
Patrzcie, jak ledy udało mi się. Może uda mi się je nakleić gdzieś jeszcze.
Bo Monika stwierdziła, że może klej się nie odklei. Znaczy, no wiecie.
Że się nie skleje z czymś innym.
No.
One były tutaj, te ledy. I drugie były tam.
Nie, nie skleją się.
Dobra, lecimy dalej ogarniać, nie?
Co teraz robimy?
Nie wiem.
Bo nie mamy gdzie tego pakować.
No właśnie.
Już. Ale ja, ja myślę, że powinniśmy to przenieść i po prostu tu wrócić z tymi pustymi rzeczami i, pust- i w puste rzeczy spakować kolejne rzeczy.
No, te kartony są bardzo pakowne, w sensie te kosze, nie? Do nich się najwięcej rzeczy mieści.
No i trzeba je rozpakować, to musimy tam jechać.
No właśnie. Już jest wszystko poznoszone. Już dosłownie wszystko, wszystko tutaj jest. Na razie wam nie będę dokładnie pokazywać, ale wszystko już. Zobaczcie, jaki syf tutaj jest. No ogólnie to jest ogromny.
Rozpierdziel. Na razie nie będę pokazywać, tylko tak wam pokażę. O. No, już wszystko mamy. Tutaj już dywan będę trzepać zaraz. Jeszcze zostały nam tylko... O, nawet biurko Mikołaja, zostało nam tylko jeszcze fotel i szafka jakaś tam mała. Już wszystko mamy. Dzień dobry. Zapraszam do moich skromnych progów.
Dzień dobry.
Witajcie kochani, oto jest ten moment, w którym pokazuję wam moje oraz Mikołaja mieszkanie, które obecnie wynajmujemy. Yy, obecnie wynajmujemy, no tak, przez rok mamy umowę podpisaną. Yy, także tak, aktualnie znajdujemy się w korytarzu, holu, nie wiem, niektórzy yy, tak nazywają różnie. Będę wam mówić po kolei, które rzeczy są z Gdańska, a mianowicie na przykład to lustro jest z Gdańska. E, to już było tutaj. Tak to wygląda. Tutaj rzeczy wszystkie podręczne, oczywiście łyżka do butów, smycze, yy, takie rzeczy różne. A tutaj mamy szafy, spójrzcie. Zobaczcie, jakie duże, ogromne szafy. Bardzo, bardzo pojemne. Między innymi tutaj mamy na przykład buty i różne inne rzeczy dziwne. E, tak. Tutaj, słuchajcie, jest praleczka i kurtki. Mm, praktycznie to same moje, bo Mikołaj kurtek nie posiada. E, u góry jest jakieś tam żelazko czy coś, tu kosz na pranie i tak dalej. Softbox się nawet zmieścił, także cud. Następnie tutaj mamy też taką graciarnię trochę. E, suszarka, y, odkurzacz, mop, ringlighty, takie jakieś tam pierdoły. No i brakuje tu jeszcze jednej suszarki, której nie chciało mi się składać i stoi na balkonie. Dobrze, a więc tak wygląda cały korytarz. Przechodzimy do pokoju rzęsowego, czyli do mojego pokoju, w którym mm, pracuję i tak dalej. No jakby to jest mój pokój. Swoją, to jest moja toaletka, która jest z Gdańska, z Gdańska, z Gdańska, z Gdańska. E, tak, tutaj komoda już była. To tak się prezentuje. Lustro, to akurat przyjechało z domu, gdzie wcześniej mieszkaliśmy. Tutaj łóżko, proszę bardzo, dla klientek. To też przyjechało z domu yy, Mikołaja. Obraz, który namalowałam, w końcu zawisnął na ścianie, tak tak się mówi, zawisnął. Proszę, poka- proszę, proszę pokazać.
Wisi? Nie wiem.
Pięknie.
Dzieło sztuki i artysta.
Pięknie. Dobrze, no i tutaj był kiedyś telewizor, ale nie ma go, więc tak sobie to tutaj jest. No i to taki fajny pokoik. O, proszę patrzeć, tutaj są moje certyfikaty. Wszystko pięknie. No Gucci akurat nie musisz pokazywać.
Muszę.
Pięknie wszystko. Wiatrak, który tata mi kupił, żebym się nie udusiła, jak robię rzęsy. To jest mój pokój. Następnie, o, proszę pokazać jeszcze żyrandol piękny. Cudowny.
Super.
Dobrze, przechodzimy do głównej części mieszkania, czyli do salonu. Zapraszam.
A więc tak, tutaj znajduje się kanapa, która wcześniej stała pod oknem, ale musieliśmy postawić gdzieś Mikołaja stanowisko, więc teraz tak to wygląda. Tutaj jest Mikołaja komputer, tutaj jest nasza szafeczka. To Mikołaj dostał ode mnie na urodziny, na osiemnaste urodziny, nie, na, na, dziewiętna-, na dziewiętnaste urodziny dostał ode mnie to.
osiemnaście. Aha, okej.
Fajny telewizor, bo z tyłu ma ledy.
To o, moje miejsce.
Tak się fajnie świecą. O, kolejny puchar z Prime M M A. Tutaj jest, tutaj jest pier-, ale pierwszy z Fejmu w sensie.
Kolejny, pierwszy z Prime.
O, tu dostałam tacę od babci. Miłość może poczekać głódnie. Tutaj mamy em, taki stolik, ponieważ jedyne miejsce do jedzenia to jest ten bar.
Stół.
Em, no i jedna osoba je załóżmy przy barze, druga je na łóżku, albo Mikołaj je przy komputerze, a ja jem na łóżku przy tym stoliku. Także no trochę lipa z siedzeniem akurat. Tutaj jest kuchnia. Tak wygląda kuchnia. Specjalnie posprzątałam, żebyście ładnie zobaczyli wszystko. Dostaliśmy Thermomixa od Agnes, także, także fajnie.
Oni chyba nie wiedzą, kto to Agnes.
Agnes, wiedzą kto to Agnes, Agnes moja teściowa.
Aha, okej.
Tutaj mamy szafki, jakieś tam różne rzeczy, no tego wam nie będę pokazywać, bo to nuda. Śmietnik jak w każdym polskim domu.
Pod zlewem musi być.
Tak. Talerze i miski również od Agnes, a to kupiłam w Action, zajebiste jest. Eee, dobra.
Nigdy nie wiedziałam, żebyś tego używała.
Zmywareczka, jak nie? Ciągle, kochana. Kucheneczka. O, i w ogóle tu mamy tutaj, słuchajcie, ścianę, która jest tablicą. I możemy sobie pisać po niej, także fajnie.
Zgadnijcie, co to znaczy.
Napiszcie w komentarzu, jak myślicie, co to znaczy. Piekarnik, lodóweczka, pełna prawie. Dobra, a więc teraz przechodzimy do łazienki. Uwaga, a jeszcze wam coś pokażę. Spójrzcie, jakie ledy mamy. Tak się świecą tutaj i tutaj się świecą.
Wow. Wow.
Zapraszam do łazienki. Proszę bardzo, tak wygląda łazienka.
Tu, tu, tu.
Zobaczcie, to jest mój ołtarzyk. Playboy, kominek, te tutaj były to, te też były, a to wzięłam z pokoju.
Słuchajcie, to jest najlepsze. Ogólnie cała łazienka w stylu białym, taki, takie fajne, fajne i nagle bam.
No, ale wiesz, no co, ja pierwszy raz w ogóle widzę taki prysznic, nie?
Na, na wakacjach tak widziałam już.
Tak?
No.
No i dobra, tutaj i zobaczcie to. trzy, dwa, jeden. Nie patrzę na to, że lustro jest brudne, bo nie mogę cholera go domyć. Nie mam pojęcia, czy go umyć.
Ale chodzi tutaj o ledziki.
No, zajebiste to jest. Na przykład robię jakąś pielęgnację czy coś, to mega dokładnie widzę swoją buzię. Dobra, ale to jeszcze nie koniec. Tutaj jest moja, znaczy moja, no tutaj jest większość moich rzeczy, bo Mikołaj to perfumów raczej nie ma. To jest Mikołaja perfum tylko. To są moje perfumy, yy, mgiełki, balsamy. Tutaj jest też Mikołaja balsam.
Korona.
Tak, korona, bo nie wiedziałam, gdzie ją schować. A tutaj jakieś tam pierdoły, to nieważne. Tutaj, uwaga, Mikołaja szuflada.
Kontra moja szuflada.
Życie z kobietą tajną.
Nieźle, co? No, tutaj mamy y, taki, powiesiłam taki ten, żeby powiesić ręczniki i szlafroki, bo nie mam gdzie ich schować. I tam jeszcze pod prysznicem mamy parę pierdół, ale... No i tak wygląda łazienka. A oczywiście kosz na pranie, tutaj stołek, z którym nie miałam co zrobić, bo stał wcześniej w salonie. No i tak, to jest łazienka. A teraz przechodzimy do sypialni. Tutaj mój kwiatek Zenek. Tutaj jest stanowisko y, naszej księżniczki. Tutaj jest bujawa taka. I tak, zapraszam do sypialni. Oto jest sypialnia. Nasze łóżko. Y, dużo z was napisało do mnie na Instagramie, skąd mam łóżko. Czekajcie, wyłączę ten wiatrak. Bo my nie wiemy, bo no, my wynajmujemy to mieszkanie, a to łóżko już tutaj było, więc niestety nie jesteśmy w stanie wam powiedzieć, skąd jest to łóżko, bo nie mamy pojęcia. A więc tak, to wszystko to są szafy. Ta cała ściana, o, oczywiście dwa dni temu lustro myłam, ale już jest brudne, bo Mikołaj łapami oczywiście cały musi dotykać. Nie może, nie może dotknąć tutaj i przesunąć, on musi tak przesuwać, nie? Okej, ale nieważne.
Super.
Y, tutaj jest kosz y, z kocami, zabawkami Negry. Y, tutaj jest taka szafeczka, ona tu też wcześniej była już. No i tak.
Balkon i negra.
Szafka Mikołaja, tu łóżko, o. To jest pogodniś Mikołaja i królik Mikołaja, a tam jest mój królik i mój pogodniś. A to są moje miśki, które są ze mną całe życie. Tego misia małego miałam w inkubatorze, jak byłam mała, a tego misia dostałam od wujka. Moja szafeczka piękna. A tutaj, proszę bardzo, Królestwo Negruni.
Negra. Wygrzewa się na chłodzącej macie.
Właśnie się nie wygrzewa, chłodzi się.
<laughs>
I posłanie jest z T K Maxa, bo też dużo osób pytało. No i tak, wiatrak oczywiście musi być, bo przecież nie da się inaczej wytrzymać.
No i balkon.
No i balkonik. Balkonu to co ja mam wam pokazywać tam? No oczywiście torba Mikołaja, brudna, śmierdząca. A mogę wam w sumie pokazać szafę. Proszę bardzo. U gór- na dole moje, u góry Mikołaja. Tutaj jakieś graty jeszcze pochowane. Następnie tutaj jest szafa też. Znaczy no wszędzie jest szafa. Proszę bardzo, tutaj są szuflady. Tak to wygląda super. Proszę bardzo. Tu są Mikołaja, Mikołaj. Mikołaj w porównaniu do mnie ma bardzo mało ciuchów, a myślałam, tak, że ma więcej. Więc Mikołaj dostał tylko jedną y, szafę. W sensie jakby tutaj też ma swoje rzeczy i tam ma też swoje rzeczy, no ale wiadomo, że moje rzeczy zajmują więcej miejsca. A tutaj są Mikołaja ciuchy. No myślę, że idealnie się mieści.
I torebki.
O, właśnie, tutaj są moje torebki. Też nie wszystkie, bo tak naprawdę to nie wiem, gdzie jest reszta tych torebek, ale okej, nieważne. W sumie to, to wszystko, nie? Dobra, kochani, a więc tak wygląda nasze mieszkanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. To jest odcinek, który wrzucam po bardzo długiej przerwie i myślę, że znowu będzie taka długa przerwa, bo nie mam co nagrywać. Może z Blanką coś nagramy, ale nie wiem.
To na jedną literę musimy nagrać.
No, musimy to nagrać, musimy to nagrać, ale na razie nie mamy kiedy, no widzisz sama.
Jak
I kochani, dziękuję. Ja ten, ten film nagrywam od miesiąca, od ponad miesiąca.
nawet go nie zaczęłaś.
No, nie no, zaczęłam, jak się Wyprowadzaliśmy już. Dobra, kochani, więc dziękuję wam za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, nie musicie dzwoneczka, znaczy w sumie możecie dzwoneczek, jeżeli chcecie, ale tam wiecie.
Wpadajcie na Instagramy.
No dobra, dziękuję wam bardzo i do zobaczenia.